Przyprawiony.
Wyobraźni używam.
Chrupkę, a dostajesz zupę pomidorową. Wy- wygląda w...
Znowu jak przekąska dla pieska.
Bo za darmo to prawie wszystko można zjeść. Ja tego nie włożę do buzi. To zacznie gadać i nie będzie mu się morda mogła zamknąć, <laughs> to go poczęstujemy tą krówką.
To weź tą krówkę. O, mamo, robisz wafle, ale super. Bardziej...
Domo, zjedz krówkę! Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w drugiej części testu jedzenia z Rossmanna. Mamy chipsiki, mamy coś słodkiego. Nie wiem, od czego tak naprawdę chcę zacząć, ale wiem, od czego Wy powinniście zacząć. Od zejścia na dół i zostawienia subskrypcji, żeby takie filmy do Was <laughs> zawsze docierały. Ale to było smooth, co? Jest ze mną dzisiaj ponownie Domo. Wszyscy go znacie, uwielbiacie i lubicie, jak siedzimy i jak jemy i mówimy, co jemy. Cztery paczki chipsików i myślę, że od nich zaczniemy. I zaczniemy od tej, która najbardziej, najbardziej mnie ciekawi.
Okej.
Chipsy z czerwonej soczewicy, więc to są automatycznie takie bardziej proteinowe chrupki. O smaku klonowy bekon. W sensie taki bekon w sosie klonowym, w syropie klonowym.
No jak frytki wyglądają, to jest śmieszne.
Tak, bo to takie chrupeczki, nie chipsy. To są takie jakby takie chrupeczki w stylu kukurydzianych.
I opakowanie mają fajne, w sensie y, fakturę.
Tak, takie śli- ślisko-matowe. Pachną dymem wędzarniczym. Ale dobre.
Jest interesujące, no.
Jest to dobre. Czuć bardzo taki posmak dymiący, wędzarniczy. Jest taka delikatnie słodka nuta. No a konsystencja, słuchajcie, to jest zrobione z czerwonej soczewicy, a smakuje jak każdy inny chrupek.
Normalny chrupek, tak. No i bardzo smaczne.
Jak zwykły chrupek kukurydziany, jakiś typu duszek czy coś w tym stylu. One są tak dobre. To sprawdźmy, jak te chipsy, chrupki wychodzą w drugim smaku. E, normalnie są trzy smaki, jest jeszcze smak serowy i podobno są to po prostu jeden do jednego Cheetosy. Ale nie dorwałam niestety tych chrupek. Byłam w kilku, w, roz w kilku Rossmannach, nie udało mi się. Kwaśna śmietana z cebulką.
No dobra, no. Bardzo dobre.
Ale...
Nudny ten odcinek będzie generalnie, bo wszystko będzie bardzo dobre.
Ale gorsze niż te. Te, te bekonowe mi bardziej smakują. Ale to są też dowalone. Jejku, moja czerwonej, tak.
I to też jest na bazie soczewicy, nie?
W ogóle nie wygląda.
To już nie są pierwsze chrupki, które my jemy na bazie soczewicy i po prostu jakby wszystkie one są, są normalne chrupki, nie?
Moja chipsowo-chrupkowa dusza jest tutaj tak zadowolona dzisiaj. Ja sobie ta... O Jezu, te, te chrupki to jest firma jakaś Oho. Strasznie żałuję, że nie mamy tych serowych. To jest dobre, przedobre. Ja wiem, co dzisiaj będę jadła cały dzień.
Bo ja co będę jadł cały dzień.
To moje chipsiki.
No ale jakieś wynagrodzenie tutaj za wspólne nagrywanie musi być, halo.
Mamy jeszcze dwie paczki chipsików i teraz przejdziemy sobie do chipsików e, lentil z soczewicy. Pomidor i bazylia, czyli będą takie bardziej mm, świeże, włoskie. Mamy napisane, że jest trzydzieści procent mniej tłuszczu i tego tłuszczu jest siedemnaście gramów, a białka mamy jedenaście gramów. Paczka ma tylko czterdzieści gramów, a wygląda na dużo większą.
Jak jest jakiś dietetyk, to może nam dać znać w komentarzach, bo mi się zawsze, tak, tak w ramach dokształcenia, bo mi się zawsze wydawało, że jeżeli na przykład białko nie ma pełnego profilu aminokwasowego, to ono jest mało wartościowe dla nas, ponieważ nie jest, nie, nie jest budulcem mięśni. Wydaje mi się, Że mimo iż te, te chrupki mają bardzo dużo białka, mimo wszystko to nie jest tak dobre, jak mogłoby się wydawać. W zasadzie to jest bardziej taki chwyt marketingowy i tyle, nie? Więc jak ktoś wie, to mnie może skorygować w razie czego.
Powinno tutaj być parę osób.
Albo powiedzieć, że, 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 że mam rację. Chociaż z drugiej strony wolałbym to pierwsze, bo jako że ostatnio zacząłem chodzić na siłownię, to jakby ludzie powiedzieli nie, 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 na, na białku nie, nie pełnowartościowym możesz,
Możesz jeść te, możesz jeść te chipsy cały dzień.
możesz budować masę mięśniową na chipsach, to by było zajebiście.
Wy-, wywołuję tutaj ciebie do tablicy Zuzo z Łodzi. Jeśli to oglądasz, to napisz nam, czy możemy jeść takie chipsy w ramach...
Z- Zuza złodziej, możesz nam dać znać w komentarzu.
Daj nam znać. Chcemy wiedzieć, Zuzo z Łodzi.
Zuza złodziej.
Zuzu, Zuza z, Ło- z Łodzi!
Zuza złocień, okej.
Z Łodzi!
Okay.
O, przyprawiony! Proszę bardzo, tutaj już wyglądają tak jak takie zwykłe chrupeczki. Mam nadzieję, że będą mocno pomidorowe.
Znaczy chrupki to w różnych kształtach przychodzą, to też nie możesz powiedzieć zwykłe. Pamiętasz duszki na przykład?
Oj, duszki kocham.
Najbardziej kultowe chrupki, one mają bardzo fikuśny kształt. Swoją drogą ciekawy jestem, czy tak jak masz duszki, to czy one na przykład podlegają jakiemuś patentowi, że nikt sobie nie może już zrobić kształtu duszków, nie? Mi się wydaje, że może tak być.
Było w Lidlu, by, w Lidlu były jakieś takie ala duszki, ale nie wiem, czy miały taki sam kształt. Pomidorowe, bazyliowe. Mm-mm.
Nie, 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 nie.
Ja lubię mm, pomidorowe chipsy.
Chipsy o smaku pesto mi nie podchodzą, sorry.
One smakują jak, jakbym jadła zupę pomidorową. Chcesz chipsa, chcesz chrupkę, a dostajesz zupę pomidorową sprasowaną w soczewicę. Jest okej, ja to zjem.
Jest, jest w porządku do zjedzenia, ale absolutnie to nie, w ogóle się nie porównuje do tych, nie?
Ale te... Tak, totalnie, totalnie bierzcie te. Te przede wszystkim. A te możecie po prostu ominąć. Chyba że ktoś wam da za darmo, to wtedy zjedzcie, bo za darmo to prawie wszystko można zjeść. I ostatnie chrupki, które bardzo mnie ciekawią. Są to chipsy serowo-truflowe. Mamy tutaj dwadzieścia jeden procent białka, są z soczewicy.
To, to dużo.
Tak, dwadzieścia jeden procent mają na sto gramów.
No. Ale to jest siedemdziesiąt gramów tylko swoją drogą.
Tak, boję się trochę. Mam nadzieję, że będą pyszne.
Trufle zawsze mi się kojarzyły z taką przekąską dla bogatych, która niezbyt dobrze smakuje.
Ale to nie, nie, bo są, są dwa, poczekaj, nie jedz na razie, są dwa rodzaje trufli. Są trufle, które są takimi jakby czekoladkami, że robi się z czekolady trufle czekoladowe, ale trufle to nie, nie wiem, to, to, czy to są grzyby, czy, czy jakieś warzywo, czy coś, ale generalnie to nie jest jakby słodycz.
<coughs> Zaleciało. Ale to nie znaczy, że nie jest dobra. Jest dziwne, ale jest w porządku.
Jest bardzo dziwne.
Mógłbym konsumować dla przyjemności.
Wydaje mi się, ja mam ochotę po kolejne sięgnąć, wydaje mi się, że te trufle są strasznie umamiczne, że mają dużo smaku umami.
Więc jakby już możecie sobie wyobrazić, jak to smakuje. Ale chyba masz rację. Jak sobie tak pomyślę o sosie umami z Maxa, no to coś, coś w tym jest, no.
Tak. Strasznie wciągają. Ej, to jest bardzo podobny smak do tego sosu z Maxa Umami. On jest z truflami przecież.
Nie bardzo, trochę, ale
On jest z truflami. One tak wciągają. Wolałabym te kupić, albo te drugie, ale one wciągają.
to są takie chrupeczki dla koneserów. Jak ktoś już ma bardzo dużo smaków obrobionych w swoim życiu, to trochę, trochę w sumie dla nas, bo my koneserami jesteśmy.
To to... Tak, to, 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 to nas zaskoczy. To nas zaskoczyło.
Natomiast jak ktoś jest przeciętnym normie zjadaczem chrupków, mm, to te, tak, to, to się nie nadadzą.
To te. Na przykład. Zwykły, klasyczny smak. Ale to są takie chrupki stworzone dla nas, dla szukających wrażeń.
To jest tak, dla kogoś, kto wymaga po prostu więcej.
Chcę zjeść coś, czego jeszcze nigdy nie jadł. To są naprawdę ciekawe chrupki. Ostatnia rzecz na słono. Veggie snack. Taki baton z sejtana.
Jak dla psa wygląda, no.
Tak, to wygląda jak, jak przysmak dla psaka. Jest z sejtana. Strasznie dziwnie to...
To nie będzie smaczne. Myślę, że to nie będzie smaczne.
Strasznie to jest dziwne. W sensie to jest taka... No patrzcie, co jest?
To pierwsza.
Ja tego nie włożę do buzi. Dobra, to pachnie źle. Ugryź, nie powiem najpierw.
Ale jakbyś, jakby to było jakieś gigazo, to już bym wiedział.
Mhm.
Jest to średnie.
No, jest to średnie. Zero przyjemności z jedzenia tego.
Ale muszę przyznać, że na samym początku myślałem, że jest niedobre.
Mhm.
Żułem dłużej, było średnie, więc może jakbyśmy więcej zjedli, to by się okazało, że jest nawet znośne.
Proszę bardzo.
Ja teraz to możesz ty drugi klec wziąć.
Po prostu jest średnie. Zagryzę sobie truflami.
Już ustaliliśmy, że zdrowe, można jeść i dietetyczne.
Tak, i proteinowe.
Dużo białka.
Veggie snacka nie polecamy. Ktoś wziął taką wege kiełbaskę, zapakował jakby jedną folijkę i nazwał to veggie snackiem. Wegańska przekąska. Biobatonik. Jak jeszcze to nazwą?
To jest przecież jazda na trendzie właśnie, że ludzie chcą i zdrowiej się odżywiać, i bardziej wegetariańsko, wegańsko. Z tego, z tego później takie absurdy wychodzą.
No. Ale to ma w ogóle dwie nazwy. Jest tak, N R B, N R Bio, wegańska przekąska z papryką, łamane na wegański biobatonik z seitanu z papryką. Mamy jeszcze cztery rzeczy, zostały nam same słodkości. Zaczniemy sobie od żelek. To są takie żelki Very Berry, e, Blueberry. O, to są takie żelki, które są zrobione tylko praktycznie z owoców. Tu nie ma żadnej żelatyny, żadnego agaru. Pire z jabłek, sok jabłkowy, sok jagodowy, pektyny z owoców, błonnik cytrusowy i naturalny aromat, domyślam się, że borówek. To mają być takie super zdrowe żelki, które możecie kupić swoim dzieciom i dać jak chcą żelki, e, owocowe paseczki.
No nie, no znowu to nie wygląda apetycznie.
Wy- wygląda w...
Znowu jak przekąska dla pieska.
No dobra, dobra, no. Zjedzmy to. Mam nadzieję, że to będzie owocowe bardzo. Borówkowe zdrowie. Dobre. Jak się, jak już rozgryziesz, bo konsystencja na początku nie urzeka.
Nie zgadzam się.
Dobra, ja uważam, że dobre.
Takie lepiste takie jest. Takie, mm.
Żelka.
Nie, nie pasuje mi. Dobrze, że to mi pasuje, to znaczy, że nie wyrzucimy do śmieci.
Mhm. Uważam, że spoko. Uważam, że spoko. Mogłoby to być na przykład, mogłoby tutaj na przykład być więcej troszkę soku z cytryny, żeby na przykład było bardziej kwaśne, bo ja lubię na przykład kwaśne żelki, ale nie jest złe. Jest naprawdę spoko. Nie kupię tego sama ponownie, ale zjem Przyjemnością jakąś tam. To teraz kolejny słodycz, czyli wegańskie krówki z firmy Super Krówka o smaku karmel i limonka. Wzięłam te krówki dlatego, że jest to smak właśnie karmel, karmel z limonką. Zawsze są krówki na przykład karmelowe, waniliowe, ale limonka? Proszę bardzo, krówka dla Ciebie.
Jak, jak super krówka, to na pewno będzie to super posiłek.
Mam nadzieję, że papierek się odkleja dobrze.
Nazwa jest porządna. No, to, to jest zmora z dzieciństwa. O mój Boże. Nie odkleja się dobrze.
One są, one nie są kruche, one są ciągnące.
Absolutnie.
Ja zawsze kochałam krówki.
Kruche.
Mm, tak.
No, lepsze są. Mmm.
Mm.
Mmm.
To jest mordoklejka.
No.
Taka bardzo mordoklejka. Mogliśmy to na końcu zjeść.
Teraz zrobię timelapsa z tego, jak przeżuwam.
Smak jest dobry, ale konsystencja jest obrzydliwa. W sensie nie obrzydliwa, tylko... Dobra, zdecydowanie nie jest obrzydliwa, jest po prostu ciężka w jedzeniu. Nie wiem, jak to, jak to zjeść. To jest, ej, to jest dietetyczne. Bierzesz jedną krówkę, jesz przez kolejne pół godziny i nie masz ochoty już na kolejną.
I, I to są jeszcze ujemne kalorie, bo trzeba się tym jęzorem tak namielić.
Co, co z tą krówką?
No jeszcze nie skończyłem jeść, musisz poczekać. No krówka, no taka, no taka w porządku, no.
Ja wiem, ja wiem, my sobie to zostawimy. Jak kiedyś odwiedzi nas ktoś, to zacznie gadać i nie będzie mu się morda mogła zamknąć, to go poczęstujemy tą krówką.
Już wiem, kogo można poczęstować tą krówką.
<laughs> Także słuchajcie, kupujcie te krówki i naprawdę częstujcie, częstujcie ludzi, którzy nie mogą po prostu czasami się zamknąć i gadają jak najęci. Fenomenalne zastosowanie, polecam wszystkim. Wątpię, czy to się nadarzy prędko, bo raczej nie zapraszam do siebie ludzi, których nie chcę słuchać, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dziwne połączenie smaków.
No coś ty, fajne.
Ale w sensie, ja nie mówię, że fajne, nie fajne, tylko dziwne, nie?
Cie- ciekawe.
Karmel i limonka, jakby dwa zupełnie różne bieguny smakowe.
Ale musisz przyznać, że ta krówka nie ma złego smaku, tylko ta konsystencja jest nie, nie do zjedzenia.
Nie ma złego smaku, konsystencja, ale wydaje mi się, że jakby to było w takiej konsystencji kruchej, to nie byłoby lepsze. Nie, bo jak masz kruche krówki, to one zazwyczaj są właśnie takie smaki jakieś mleczne.
Byłoby. Ale jadłeś kiedyś krówkę kruchą o tym smaku? Nie, może by to zmieniło e, postrzeganie, tak jak te chipsy.
Ale wyobraźnię używam, kumasz, nie? I wyobraźnia mi mówi, że może być tak, że to nie będzie najlepsze połączenie.
Kolejna rzecz, którą przetestujemy, jest z firmy Super Fugio.
Foodgio.
Oni też, e, ta firma też ma krówki, ale jadłam już je i one były bardzo słabe. Dlatego chciałam przetestować z tej firmy. No i są lepsze w smaku, w konsystencji nie. E, mamy dzisiaj wegańskie wafelki bez dodatku cukru z kremem kakaowo-orzechowym. Taki biedny Knoppers. Cztery wafelki w opakowaniu.
Dlaczego od razu biedne?
No bo to ma tylko jedną warstwę jakby, jed, jeden krem.
A, okej.
I jakby tam ktoś dodał mleczny krem, orzeszki.
Mogę pomóc?
Boże, te chrupki tutaj leżą i tak mnie... Mm.
Ładnie pachnie to w środku, tak czekoladowo. Powąchaj.
Mi się wydaje, że to bardziej trzeba porównać do Pischingera.
Co to jest?
Już z Pischinger, to nie, no nie, to są takie jakby, jak się kupuje Andrut i się właśnie przekłada jakąś, jakiś kajmakiem bodaj. O.
No to ja, u mnie w domu to było zawsze, ale u mnie się to nazywało po prostu wafle.
Taka tradycyjna przekąska. No.
Mama robiła wafle i smarowała kajmakiem w środku albo jakimiś innymi rzeczami i tak to wygląda dokładnie w ten sposób. I pachnie tak samo.
Wafle. O, mamo, robisz wafle, ale super.
A sztrub, jak ty, tak, jak...
Pischinger.
O mamu Pischingera robisz i to brzmi... Dobra, widzę, że już zainteresowany jedzeniem tylko, to zjedzmy. Rozczarowanie, to smakuje rozczarowaniem.
Nie smakuje jak Pischinger.
Mm.
Ja odkładam, szkoda kalorii.
Ale, ale rozczarowanie.
Może jednak zjem.
Ej, wiesz co? Od razu czuć, że to nie ma cukru, tylko jakiś słodzik. W tej warstwie czuję po prostu jakiś słodzik. Jest tu jakiś erytrytol, od razu czuć erytrytol. Słuchajcie, jak jecie erytrytol, to jak on nie jest rozpuszczony, to on ma taki zimny posmak, wiesz, o co mi chodzi? Że on jest taki jakby, zawsze jakby miał niższą temperaturę niż pozostałe składniki. I nie wyjadaj! A my testujemy ostatnią rzecz, wegańską kokosową czekoladę. Jest to czekolada z chipsami kokosowymi i płatkami orkiszowymi. Odpowiednia dla wegan. Wygląda dobrze. Pachnie ładnie. Proszę bardzo. W środku widzimy takie właśnie kawałki kokosa i te orkiszowe płatki.
Nie mam to jak czekolada po chrupkach generalnie.
Przeżyję, przeżuję, to powiem. <laughs> Albo przeżyję. Mimo czekolada.
Mm, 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 mm.
Dla mnie ta czekolada całkiem w porządku, tak jak Domo powiedział, trochę tanio smakuje. Nie jadłabym jej samej, także kawałek i dla przyjemności.
Z kimś trzeba, na przykład z gośćmi.
Nie, uważam, że ta czekolada... W ogóle ona ma taki tani wzór.
No, <laughs> to prawda.
Tanie czekolady mają taki wzór na sobie. E, wydaje mi się, że ta czekolada bardzo dobrze się sprawdzi, jak na przykład ją bardzo drobno pokroję i posypię jakieś placuszki śniadaniowe.
Albo jak komuś trzeba na złość zrobić i na przykład
To dajemy te krówki, już ustaliliśmy.
o, masz, chłopcze, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin i mu dajesz czekoladę taką właśnie chujową.
Na urodziny czy na coś daje się czekolady z bakaliami.
I coś
Domo trochę inaczej się dzisiaj zachowuje niż na ostatnich <laughs> testach, ze względu na to, że wypił dzisiaj półlitrowego energetyka oraz dwie kawy kofeinowe. Najadł się i najadł się trufli, a trufle to są chyba jakieś, może, może to są jakieś takie dziwne grzyby, bo nie wiem dokładnie co to.
żonę zrobiłem.
Dominika troszkę odkleja dzisiaj.
Ewidentnie są to grzyby.
<laughs> Wesołe. Coś tutaj było wesołe, wesołego, może ten smak dla psa.
Ej, ale nie możesz tak mówić, bo bardziej...
Domo, zjedz krówkę!
<laughs>
Koniec jedzenia. Podsumowujemy. Pokażę wam rzeczy, które na pewno kupię ponownie.
No ja bym się z tym zgodził.
Reszty nie kupię ponownie. Ta rzecz ma dobry smak, ale okropną konsystencję w jedzeniu. Ta rzecz jest po prostu niedobra, samo jak Ta? A reszta jest taka okej. Trzeba przyznać, że ten test był bardzo smaczny i wesoły.
No w ogóle chciałem... <laughs>
Wesoły test. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że przyjemnie Wam się patrzy, jak jemy pyszne rzeczy, bo głównie tutaj były pyszne rzeczy. Kupujcie chrupeczki, ale nie w dużej ilości, je- jeśli mieszkacie w Warszawie, bo ja też chcę je jeść. I widzimy się w następnym odcinku. Dajcie znać, czy chcecie jakiś kolejny test, może jakiś inny sklep, bo teraz przyjrzeliśmy się Rossmannowi w tym odcinku i w poprzednim, jeśli nie widzieliście poprzedniego testu z Rossmanna, gdzie były głównie dania gotowe, koniecznie obejrzyjcie, bo tam też się działo. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!